Kiedy uznajemy siewcę i jego moc i potęgę i uznajemy to, że on może dać nam ziarno i spotęgować plon, który przynosimy, kiedy zdajemy sobie sprawę, że pierwszym darem Pana Boga dla nas jest sprawiedliwość, a więc bezstronność i umiejętność równego podziału dóbr między wielu. Kiedy sobie to uświadomimy i kiedy zdecydujemy się na to, żeby siewca udzielił nam swojego ziarna, to wtedy stajemy się naprawdę bogaci. Ale to jest niezwykłe. Im bardziej jesteśmy bogaci darami Pana Boga, tym bardziej jesteśmy prości w relacji z drugim człowiekiem. Tym bardziej w sposób jasny potrafimy przekazywać doświadczenie naszego życia, naszej wiary. Tym bardziej jesteśmy otwarci, skromni na to, co przynosi nam życie. I jacy ludzie do nas przychodzą, staramy się ich pobłogosławić.